Cześć, siemano, z tej strony Ratel, witam was, moi drodzy, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Wiedźmin, Zabójcy Królów. I dzisiaj idziemy odebrać nagrodę za Endriagi znaczy, które zrobiliśmy. Nie nagrywałem ich, bo tak jak mówiłem, walki są ciężkie. Musiałem zabić dwie królowe, to się niczym nie różni, niszczymy trzy kokony, następnie bijemy się z takim, można powiedzieć, mini-bossem albo bossem. I no, ale teraz w dzisiejszym odcinku robimy Kejrana, a przynajmniej część misji odpowiedzialnej za niego.
Rozwiązałem problem z robactwem.
Ja ci wierzę, ale komendant...
Ścierwo wystarczy?
W zupełności. Oto twoje pieniądze.
Bywaj.
No i dobra. Tego nie zrobię. Tutaj Kejran główno jest. Kejran cieniokost. Mam teraz zrobić. Kwestia ceny. <laughs> Kurna. Wiedźmin zagadnął kupców, którzy chcieli zapłacić za ubicie bestii. Nabrzeżem. I cieniokost. Dobra. A, chwila, właśnie, przecież jest napisane, co zrobić dokładnie. Tutaj nic. Przygotuj eliksir mangusta. A, nie to, cholera. Medytacja, picie eliksirów. A, nie to, jak zwykle, źle kliknąłem, ale jeszcze bohater w sumie. I weźmiemy sobie, z uwagi na to, że walczymy z Kejranem, to pójdziemy jednak tutaj. Czas działania dłuższy. Miejmy nadzieję, że nam tyle wystarczy. I teraz alchemia. Gdzie on jest? Mangusta. Jest zrobiony. Ja mam dodać cieniokost? Stwórz. Okej. Zrobiony.
Jestem przeciążony. A czemu? Mangusta prawie nic nie waży. Czemu ja jestem przeciążony nagle? O, ale to jest interesujące. Ale ma słabsze wszystko. Mimo że lepiej wygląda. Dobra, wagę ma 8, czyli coś jeszcze tutaj jest zbędnego. Ty, ale no nagle się przeciążyłem po zrobieniu tego. Odszukaj cię... Jeszcze mam odszukać cieniokostu trochę? Medytacja, odpoczynek. Do ranka. Dzięki. Chodź tu. Pohandlujmy. Weź ten miecz. Trofeum. O, jedno i drugie tyle samo. Rzemiosło. Dratwy trochę jeszcze sprzedaj. Może sukna jeszcze trochę. Pyk. Dobra, jestem w miarę odciążony. No to mam cieniokost, nie potrzebuję. Ona jest na dole. Albo tędy się do niej idzie. Nie, na dole.
Kurwa, poczekaj, aż się odsłoni!
Na górze, sorry, na samej górze. No tak, ona przecież mówiła na początku, że będzie tutaj nocować. Tędy się nie wejdzie, nie? Chyba nie. Dobra. To lecimy na samą górę. Lubawa. Sheila.
Wiedźmin, czekałam na ciebie.
Mamy zabić potwora, który zatapia statki.
Boisz się?
Nie, ale będziemy musieli wywabić go na brzeg.
Zostaw to mnie.
Nie mogę się doczekać. To będzie widowisko.
Żebyś wiedział. Ale to ty będziesz czynił honory.
Honory?
Gdy będzie już na brzegu, zabijesz go. Ją. Cokolwiek to jest.
Nie spodziewałem się ciebie u Loredo.
A ja wręcz odwrotnie. Byłam pewna, że się tam zjawisz. Komendant jest chorobliwie zazdrosny o swoją małą faktorię i prędzej czy później każdy ląduje u niego na dywaniku.
Czego chciał?
To już moja sprawa. I nic ci do tego. Nie jesteśmy drużyną, Geralt. Zabijemy razem Kejrana. I to wszystko.
A to co? Robi wrażenie.
Megaskop.
Do czego służy?
Do wielu bardzo skomplikowanych magicznych operacji. Między innymi do komunikowania się z innymi czarodziejkami.
Skoro mamy razem pracować, powinniśmy się lepiej poznać.
Tak myślisz? Dobrze. W takim razie pytaj, o co chcesz.
Zoltan powiedział, że zleciłaś mu jakąś robotę.
Twój krasnoludzki kolega ma rękę do kamieni. To dzięki niemu mój megaskop działa. Szlif brylantu musi być bardzo precyzyjny, by odpowiednio ogniskował światło.
Triss twierdzi, że Kejran powstał dzięki magii.
Ma rację. Coś tak wielkiego nie mogłoby żyć w tych wodach. Wygląda mi na efekt jakiegoś przykrego eksperymentu. Rośnie w błyskawicznym tempie i pewnie tak samo szybko się zestarzeje.
Dowiedziałaś się, skąd wziął się Kejran?
Nie próbowałam.
Czyli wiesz, że stworzył go czarodziej.
Domyślałam się. I co z tego? Mam się czuć winna? Przeprosić za jakiegoś szaleńca? Nie zamierzam. Skąd wiesz, że to czarodziej?
Nie wiem. Strzelałem. Mam już wszystko. Chodźmy.
Doskonale, ruszajmy. Gotowy?
Wydaje mi się, czy się umalowałaś.
Wszyscy mamy jakieś rytuały.
Przykro mi, Kejrany nie rozpoznają kolorów.
Zakończmy ten temat, Geralt. Czas wywlec potwora z wody.
Masz jakiś plan?
Ja zawsze mam plan. Nie daj się pożreć, a już niedługo będziemy bohaterami.
Postaram się.
Zejdź na dół. Ja zostanę na moście i wyciągnę go na brzeg. Uważaj. Nawet na lądzie będzie cholernie niebezpieczny. Zejdź na dół. Ja zostanę na moście i wyciągnę go na brzeg. Zejdź na dół.
Dobra, ogólnie nie dało się.
Ja zostanę na moście i wyciągnę go na brzeg. Uważaj. Nawet na lądzie będzie cholernie niebezpieczny.
Nie udało mi się, kurczę. Nie udało mi się z nią nagrać innych tych, a pułapki na Kejrana też nie zrobiłem, bo nie można. Więc ostatecznie wyszło na nic.
No dobra, czyli będzie się działo. Aha. Zawaliście, jak ja mam go uderzyć? Co mi jest?
Użyj znaku! Złap go w Yrden!
Sama złap go, Wirden!
Ciesz się! Uważaj!
Jedźcie! Uważaj! Go w Yrden!
Sama złap!
Użyj znaku! Złap go w Yrden!
Sama złap go, Wirden!
Użyj znaku! Złap go w Yrden! Użyj znaku! Złap go w Yrden!
Sama złap go, Wirden!
Użyj znaku! Złap go w Yrden!
Zaraza.
Wściekł się! Uważaj! Wściekł się! Uważaj! Wybierasz się gdzieś, Kruszynko?
Udało nam się. Niezła walka. Geralt? Nic ci nie jest?
Trochę mi się oberwało.
Słyszałam, że bywałeś w gorszych tarapatach. Ciekawe, czy opowieści o tobie są prawdziwe.
Jakie opowieści?
Jeśli myślisz, że wciągniesz mnie w opowiadanie legend o tobie, to się mylisz.
I co teraz?
Muszę pobrać komponenty, póki są świeże. Najchętniej przeniosłabym całe to świństwo do mojej pracowni, żeby pozyskać jak najwięcej składników. Ale szkoda mocy. Za dużo przy tym roboty. Zabiorę tylko
Co wiesz o moich przygodach?
<laughs> różne rzeczy.
Rozumiem. Nie chcesz o tym rozmawiać.
Nie mam teraz czasu. Im świeższe składniki, tym wyższa cena. Wybacz.
Do zobaczenia zatem.
Nie zapomnij o nagrodzie.
Bez obaw.
Dobra, moi drodzy, to by było na tyle. Zobaczycie zaraz, ile tysięcy razy robiłem to. Trzymajcie się, cześć, cześć.
Weźmy się lepiej do pracy.
Jakie zamiary ma Iorweth wobec Loredo i tutejszych ludzi?
To wie tylko on. Wydaje mi się jednak, że nie ma pojęcia, co robić. Jest w tej okolicy, czasem urządza zasadzkę, czasem jest o nim cicho kilka dni. Ale nigdy nie zdecydował się na żaden konkretny atak.
Chcę zmylić czujność komendanta.
Sporo na to wskazuje, ale Iorweth zawsze słynął z zajadłości. Walczył z regularnymi oddziałami wojsk, napadał na dużo większe osady. Długie odwlekanie walki nie jest do niego podobne, chyba że o czymś nie wiem.
Ja nie mieszam. Ja zmagam się z
Zlecenie wykonane. Kejran nie żyje.
Dobra robota, pieniądze są twoje. Przyjmij jeszcze ten upominek, żebyś nas nie brał za skąpców.
Nareszcie. Jak tam gościna u pana komendanta?
Tacy jak on mogą się przydać.
Albo zakuć nas w łańcuchy i puścić z prądem rzeki.
Powiedział, że na barce trzymają pojmane wiewiórki.
A dodał, że trzymają na niej Ciarana Ep Esnilena, prawą rękę Iorwetha?
Nie.
To co? Pójdziemy go odwiedzić? Może coś wie o królobójcy?
Chodźmy.